Witam Was serdecznie. Nagrywam dzisiaj zbiorczy filmik, w którym powiem Wam na temat zalet, które zauważyłam podczas mojej transformacji. Myślę, że dla wielu z Was będzie to kolejna dawka ogromnej wiedzy, która zmotywuje Was do tego, żebyście przestały farbować swoje włosy. Na moim kanale znajdują się już dwa filmiki, w którym wspominam o 30 zaletach z niefarbowania włosów. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć o 34 korzyściach. Znalazłam 4 więcej. Jeśli macie jeszcze więcej korzyści, to zapraszam do podzielenia się tym w komentarzach pod filmikiem. Ja wypisałam sobie te zalety i po prostu je Wam przeczytam bez zbędnego opowiadania na temat każdego z tych punktów. Pierwszą zaletą, najważniejszą jest zdrowie w szerokim pojęciu. Drugie, zdrowa skóra włosów. Trzecie, zdrowe włosy. Czwarte, mniej wypadających włosów. Piąte, brak śladów dookoła głowy po farbowaniu. Szósta korzyść, łatwość w rozczesywaniu włosów. Siódma, rzadsze mycie włosów. Ósma, oszczędność pieniędzy. Dziewiąta, oszczędność czasu spędzonego u fryzjera albo w domu, jeśli farbujecie w domu. Dziesiąta, wolność od fryzjera. 11. Mniej stresu. 12. korzyść. Kolor włosów, który pasuje do naszego kolorytu skóry. 13. Efekt naturalnych pasemek od natury. 14. Czysta łazienka dla tych, które farbowały włosy w domu. 14. korzyść. A tak, to była 14. 15. Mniej plastiku, który produkujemy, mniej śmieci, dbamy o planetę. 16. Zdejmujemy maskę, jesteśmy autentyczne. 17. Uwielbiam mój kolor. I z pewnością wiele z Was. 18. Jestem inspiracją dla innych kobiet. Tak samo jak każda z Was, która przestała farbować. 19. Stałam się silniejsza dzięki temu. 20. Mniej przejmuję się opinią z zewnątrz. 21. Udowodniłam sobie, że mogę to zrobić. 22. Mniejsza porowatość włosów. 23. Mnóstwo małych włosków.
24. Powrót do kręcenia się. Wiem, teraz mam wyprostowane, ale po umyciu rzeczywiście te włosy wróciły do naturalnego skrętu. 25. korzyść. Mniej czasu na pielęgnację. 26. Łatwiejsze włosy do ułożenia, bo już nie są takie sztywne. 27. Pozbyłam się obawy przed tym, że jak ja będę wyglądać, jak będę miała siwe włosy. Teraz już wiem. 28. Jest to niesamowita przygoda i zarazem terapia. 29. Poznaję nowe osoby, tak wspaniałe kobiety jak wy. 30. Nawiązuję nowe znajomości. Dzięki temu, że założyłam ten kanał. 31. Poczucie ogólnej wolności. Takiej właśnie w szerokim pojęciu. 32. Założyłam ten kanał. 33. Łamię stereotypy na temat siwych włosów. I 34. Oszczędzam wodę, bo rzadziej myję włosy. Jak już wspomniałam wcześniej. 34. I wiecie co? Przyszła mi teraz 35. zaleta tego, że mam siwe włosy. Wpływam na to, że inne kobiety są zdrowsze, bo przestają kłaść chemiczne farby na skalp swoich głów. 35 korzyści z niefarbowania włosów. Bardzo, bardzo dużo. Szeroki temat, bardzo ważny temat, bardzo istotny. Myślę, że wiele z Was nie zastanawiało się nad tym wcześniej. Ja sama nie byłam świadoma tego, jak dużo zalet z tego wynika. Zapraszam do komentarzy. Być może jeszcze dołożycie do tej listy więcej punktów i ta lista będzie się rozrastała. Ja na dzisiaj dziękuję. Zapraszam do odsłuchania tego nagrania.
Jest one naprawdę, naprawdę bardzo ważne dla podniesienia świadomości tego, jak zaprzestanie farbowania włosów może pozytywnie wpłynąć na wiele aspektów naszego życia. Dziękuję Wam, pozdrawiam i jak zwykle do następnego nagrania. Pa!